Zbigniew Wodecki odszedł dwudziestego drugiego maja, w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. W związku z trzecią rocznicą śmierci polskiego muzyka, jego córka, Katarzyna Wodecka-Stubbs, w rozmowie z portalem Fakt podzieliła się wspomnieniami o tacie. Przekazała także, jak wyglądały ostatnie dni, kiedy jeszcze żył. Zbigniew Wodecki we wspomnieniach córki Katarzyna Wodecka-Stubbs zapytana została, czy jej tata rzeczywiście był tak ciepłym człowiekiem, jak kojarzyli go wszyscy w Polsce. Okazuje się, że Zbigniew Wodecki był wspaniałym tatą, przepełnionym miłością dla swoich dzieci. Ale zdarzały się momenty, kiedy się denerwował. A potrafił być nerwusem. Przecież był artystą. Myślę, że było to widoczne w okresie młodości, gdy dużo tworzył. Człowiek się mierzy wówczas ze swoimi słabościami i nie zawsze jest kolorowo. Tata szczególnie nie lubił głupoty. Potrafił wyjść w połowie kolacji, gdy ktoś plótł trzy po trzy. Po prostu nie interesowała go byle jakość, przekazała córka. Co więcej, Katarzyna Wodecka-Stubbs zdradziła, że jej tata każdej nocy śpiewał dla niej Pszczółkę Maję, która była jej ulubioną dobranocką. Zbigniew Wodecki często był proszony przez swoje dzieci, by im coś zaśpiewał. Gromadziła się wtedy cała rodzina i wspólnie muzykowała. Jak wyznała córka w rozmowie z Faktem, każdy z nich uwielbiał te szczęśliwe momenty. Ostatnie dni przed śmiercią. Zbigniew Wodecki chciał wrócić do koncertowania. Katarzyna Wodecka-Stubbs ostatni raz rozmawiała z tatą w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. Zbigniew Wodecki miał wtedy wiele planów, chciał wyjść ze szpitala i wrócić na scenę. Twierdził, że będzie w stanie zagrać kolejne koncerty. Rodzina już wiedziała, że nic takiego się nie stanie, chcieli, by muzyk dochodził do siebie po operacji. Tata przed zabiegiem przyjechał do Krakowa na tydzień. Codziennie biesiadowaliśmy i obiadowaliśmy. Okazuje się, że to było naszym nieświadomym pożegnaniem. czwartego maja był już w Warszawie, gdzie udał się do szpitala, ja przyjechałam tam dzień później. Widzieliśmy się w szpitalu codziennie. Nie pamiętam więc takiego ostatniego momentu, byłam z nim do końca.
Nie mogło być w naszym przypadku klasycznego pożegnania, bo niespodziewanie doszło do tragedii, kiedy wydawało się, że wszystko idzie ku dobremu, powiedziała na temat ostatniej rozmowy z tatą. Zbigniew Wodecki miał zostać uhonorowany jubileuszowymi koncertami z okazji siedemdziesiątych urodzin w maju tego roku. Niestety w związku z sytuacją pandemiczną koncerty zostały przeniesione na jesień. W tym roku fundacja planowała obchody siedemdziesiątych urodzin Zbigniewa Wodeckiego, które przypadały na początku maja. Na pewno te urodzinki taty uczcimy. Nigdy o nim nie zapomnimy, dodała Katarzyna Wodecka z T U P S. Źródło: Fakt. Następny artykuł.